Patryk!
To fanki... To nie jest takie... Tak jak...
Dobra, jeszcze raz. Prowadź.
Ale ja jemu nie przypierniczyłem dlatego, że jemu nie podobało się, tylko dlatego, że Jole tak jakoś tam nie za bardzo o niej się wyrażał.
Proszę.
Napisał wrednie tak. Proszę. Ale ja jemu nie przypierniczyłem dlatego, że jemu nie podobało się, tylko dlatego, że o Joli wrednie A co się dzieje się w waszej głowie?
Weź większy rozpęd.
Pani Więcławska! Pani Więcławska!
No.
Nie ma...
Jeszcze raz to dwójka nieostra.
A nie mówiłem, nie mówiłem!
Super!
Tak. Może jakąś wersyjkę delikatniejszą.
Przecież na jedną po głowę. Takie trzaski były jakieś na łączach.
Przepraszam.
Akcja.
Za lato ją żart!
To za mocne jest.
Halo? Panie doktorze, tu kusy.
Przepraszam, pan doktor, kusy nie ma.
Tu kusy. Co?
Boję się, że dziecko. Tobie całkiem na rozum padło? Dawaj mewlu... Aj. Tobie całkiem na rozum padło? Dawaj mewlu... Tobie całkiem na rozum padło? Dawaj mewlu...
Ale żeby niesprawiedliwość naprawić i...
Graj to jest, no.
Aż się boję myśleć, co się może zdarzyć. Idę się spakować.
Boże. No co ty zrobiłeś? Przyczepnąłem sobie kieckę.